Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym dniu. Słuchajcie, idę pochodzić. <laughs> Boże, jak to brzmi. Cały czas chcę powiedzieć, idę pobiegać. Ale powiem Wam szczerze, że musiałam trochę poczekać, bo padało. A po drugie powiem Wam tak, jak ja jestem dzisiaj ubrana na te chody. Uwierzcie mi, że wymaga to ode mnie mega samozaparcia, bo jest 9 stopni. 9 stopni. Mam normalnie kurtkę do ten, bieliznę termoaktywną, tylko leginsy mam jakieś cienkie. Znowu się zaczyna moje miauczenie na temat pogody. No ale co ja poradzę, że ja marznę. Zimno, nienawidzę takiej pogody. I coraz bardziej mam świadomość tego, że jak przyjdzie jesień, to już tak prosto nie będzie. Naprawdę. Jestem tego niemalże pewna. Bo ta pogoda po prostu nie zachęca nawet do wystawienia nosa na zewnątrz, a co dopiero do jakiejś aktywności. Dobra, idę, nie gadam, bo się jeszcze rozmyślę. Wiecie co? Nawet nie najgorzej się idzie, bo nie wieje ten taki zimny wiatr. Jak już się człowiek trochę rozbiega, no to już tak inaczej. No ale robię jeszcze taką pętlę i wracam do auta, bo jeszcze wejdę do Biedronki. No bo tak się cały czas boję, że coś zaraz pierdyknie. Fakt faktem z cukru nie jestem. No ale, no ale. Chodźcie. Wiecie co, pogoniło mnie z chodzenia deszcz. Już tak pod koniec, tak jeszcze miałam do wyboru, czy pójść jeszcze kawałek dalej, ale już zaczęło kropić. A przyjechałam do domu i słoneczko. No ale trudno. Trudno, trudno. Idziemy puścić alpaczki, dziewczyny takie grzeczne. Nic nie nakombinowały. Nic, znaczy dziewczyny. Mówiąc dziewczyny, jedną... Przynieś patyczka. Jedną mam na myśli, nie? Tą najbardziej aktywną. Bo to przecież ma takie pomysły, że mój ty panie. No ale cóż, powiem wam, że dzisiaj nawet nie najgorzej się szło. Myślałam, że będzie gorzej, bo bałam się, bo u nas tak górą wieje. A wiecie, jak jest taki zimny wiatr, to tak też nie fajnie. Ale tego wiatru nie było praktycznie w ogóle, więc szło się naprawdę nie najgorzej. Ludzi zdecydowanie mniej. Wszyscy się pochowali, bo zimno. Każdy tylko gdzieś tam biegiem przemknął. Cześć, dzień dobry, moje najdroższe. Cześć, dzień dobry, moje najdroższe. Pobudka, panowie. Pobudka, pobudka. Idę zaraz na śniadanie.
Byłam w Biedronce, kupiłam pomidorki cherry, kupiłam borówki, a zapomniałam kupić marchewki. I tak w sumie przeleciałam, przeleciałam. No po pupie to ty kluska nie wąchaj, bo cię zaraz klakson ścignie, już na ciebie zagląda. Dzień dobry, Oluś. Co tam, jak tam? Dzień dobry, Alwu. Cześć, Miku. Jeszcze musimy wypuścić koty. O, a tu za moimi plecami kokusia. Chodź, chodź, bo klakson cię pogoni. Chodź, bo klakson cię pogoni. I dzisiaj wiecie co robię? Na obiad tą rybkę w pomidorach. Nie wiem, kto ją będzie jadł, jak dzieciaki się na nią nie połaszą, to ja będę miała na 2 dni. Natomiast jak robię jeszcze pulpety, ale zrobię pulpety w Lidlomixie na parze. Do tego zrobię sosik jakiś i zobaczymy, czy do tego gnocchi, bo mam jeszcze w lodówce gnocchi. A odkąd się dowiedziałam, że one mają tak mało kalorii, to nawet... Znaczy, nie, że polubiłam, bo ja lubiłam zawsze, tylko zawsze miałam takie bo wiecie, bo tu dużo kalorii, a okazuje się, że na diecie, jeżeli macie do wyboru jakieś mączne rzeczy, to gnocchi wypada najkorzystniej. No jest mega smaczne, można je zjeść z pesto, można je zjeść ze wszystkim. Co tam kto sobie myśli, nie? Jak tam? Dla was to fajnie, chłodno, nie? Wy to jak pancio. Na Syberię byście się nadały. No nie tak jak matka. Kurtka, bluza, koszulka, termoaktywna odzież w lipcu. Jezusie Chrystusie, co to się po prostu wyprawia. Dobra, idę jeść śniadanie. Chociaż głodna jeszcze nie jestem, więc zobaczymy. No ale zanim przygotuję, zanim ogarnę, to akurat zgłodnieję. Ale słońce świeci. No i takie śniadanie dzisiaj na szybko. Mozzarella, łosoś i troszkę pomidorka. Jeżeli coś jecie, życzę Wam smacznego. Jeżeli nie macie inspiracji, to nie wiem, czy jest się czym inspirować, ale tak mi dzisiaj na szybko przyszło do głowy. Także pokazuję Wam i uciekam jeść. Bo tu już mam <laughs> najbardziej zainteresowany nos świata tym śniadaniem. Tu piekę rybę w pomidorach. Trochę oliwy z oliwek, trochę przypraw. Tu są pulpeciki, klopsiki, tam jest sosik z warzyw. Jeszcze do niego dodam odrobinę śmietany. I tak się właśnie zastanawiam, z czym będzie. Także takie buty. Tu mam sosik. Nie wiem, może kogoś zainspiruje, chociaż <laughs> cały ten garnek nie wygląda zbytnio estetycznie, no ale przed chwilą to właśnie jeszcze blendowałam. Sosik tylko i wyłącznie z samych warzyw.
Przesmażonych wcześniej, podduszonych i z odrobiną śmietany. No i tak to finalnie wyszło. Powiem Wam, że w smaku jest naprawdę bardzo dobre. Ja mam tutaj dwa rodzaje makaronów, bo mam te tagliatelle, chyba dobrze to się, tak się to chyba nazywa. I taką garstkę spaghetti tu nawet widać. No i do tego takie pulpeciki i sos jest właśnie tylko i wyłącznie wykonany z warzyw, z łyżką śmietany, więc myślę, że pomimo tego makaronu to nawet kalorycznie może nie wyglądać głupio, ale nie liczyłam. Jest bardzo dobre, jest tak smaczne, jest tak coś innego. Jeszcze jakby na to sypnął, wiecie, parmezanem, to byłoby w ogóle mega. Fajne, bo takie lżejsze, bez żadnego tłustego sosu, także naprawdę pycha. Można przed chwilą biegłam w deszczu wyrzucić śmieci, a teraz świeci słoneczko. Normalnie jakbym minutę poczekała, to bym nie zmokła. A tak, no, także tak to dzisiaj jest. Ja mam zrobiony obiad. Mam zrobioną tą rybkę w pomidorach. Mam zrobione pulpety w sosie warzywnym, tak jak Wam już mówiłam. Trochę ogarniam kuchnię, bo tak jedną zmywarkę wstawiłam. Posiekałam sobie, miałam piękne dwa pęczki zielonej pietruszki, znaczy natki pietruszki. A ja uwielbiam, nawet lubię mrożoną, bo pietruszka nie traci konsystencji po zamrożeniu. I nawet taką mrożoną sypnąć na kanapkę, ona zaraz moment jest jak świeża. Bardzo lubię pietruszkę. I tak mam tutaj jeszcze... Jezu, przepraszam. <laughs> Wam po uszach zadzwoniłam. Mam tutaj na desce jeszcze takie resztki. Tak podchodzę i co chwilę podjadam. Bardzo lubię smak natki pietruszki. No i wiecie co? No już sobie zaczynam wymyślać. Tu zaglądam, tam zaglądam. Tu bym posprzątała, tam bym posprzątała, no bo te cholerne papierzyska jeszcze muszę dzisiaj zrobić. No i zaraz muszę do tego iść przysiąść. No i tak bym chciała iść dzisiaj na ten rower, ale nie wiem, czy to się uda. Autentycznie nie wiem. Normalnie. Ja cię kręcę. Tak będę musiała jeszcze pojechać do sklepu, bo skleroza mnie ogarnęła. Zapomniałam i tak patrzę, że w ogóle muszę kupić chleb, bo wiecie, ja nie kupuję chleba codziennie. Ja co ileś tam dni kupuję po kilka bochenków, mrożę i potem wyciągam i ja już tak naprawdę odzwyczaiłam się, kiedyś kupowałam codziennie. Codziennie rano chodziło się po chleb. Ale tak powiem Wam, że chyba lokalizacja wymusza takie troszeczkę inne podejście do zakupów. I odkąd mieszkam tutaj, to tak No nie kupuję tego chleba codziennie i powiem wam, że nawet nie mam wpisane w takie, jak kiedyś miałam taki odruch, że pierwsze co jak wchodziłam do sklepu, no to chleb i coś tam. A teraz nie, niejednokrotnie w ogóle zapomnę o tym chlebie z racji tego, że nie kupuję go <laughs> codziennie. No i dzisiaj muszę zrobić zapasy pieczywa, bo ostatni został wyciągnięty, jeszcze jest jeden taki mój razowy, więc cóż zrobić. Tak ostatnio sobie w ogóle rozkminiałam taką jedną rzecz, bo, znaczy rozkminiałam, nawet nie tyle, że rozkminiałam, tylko tak sobie pomyślałam, że kurczę, fajnie byłoby mieć tak wszystko swoje, jak kiedyś, że człowiek wyszedł, to było, to było, tamto było, ale słuchajcie, to już jest nierealne w tych czasach. Coś za coś. Albo masz wszystko swoje i nie pracujesz, no bo niestety samo się nic nie robi, to wszystko wymaga masy pracy. Albo musisz za tym gdzieś jeździć, kupować. Jak chcesz coś lepszego, no to poszukać, bo wiadomo. I tak to nie można, chodzi mi o to, że nie można mieć wszystkiego, prawda? Człowiek by chciał iść do pracy, mieć jeszcze jakiś tam warzywniak, ogród, chociaż nie mówię o małym warzywniaku, bo mały warzywniak to jak najbardziej to jest do ogarnięcia. No ale z małego warzywniaka się nie wykarmicie, żeby... Dlaczego? Kot. No ale no takie czasy niestety. Chociaż może jakby się bardziej zmobilizował. Tylko powiem wam szczerze, z drugiej strony, no jak bardziej? Jak bardziej? No przecież doba się nie rozciągnie, nie da się. Ja już nieraz tak mówię, a wzięłabym sobie jeszcze to, to, tamto, czy poszłabym na jakieś studia podyplomowe dodatkowe, no ale słuchajcie, no nie rozciągnę tej doby i to jest najgorsze. Prawda? Wy macie najlepiej, dla was poczucie czasu nie istnieje. Matki nie ma 3 minuty, to cieszycie się, jakby nie było 3 godziny. No i tak tym oto sposobem żyje się wam najlepiej. Jezu, idę. Zrobię, co mam zrobić, będę miała z głowy, bo przecież ja tu zaraz pół chaty obmaluję, żeby tylko nie iść i nie robić tyle. No ale dobra. Tak pisałyście mi, że u was też się pogoda skisiła. No w całej Polsce się skisiła. Najgorzej mają ci, co teraz są nad morzem, nie? Na urlop, co pojechali. To przecież, no chyba, że nad morzem pogoda lepsza. Ale z tego, co patrzyłam, to chyba nie bardzo. Chyba nie bardzo. I Koko leży w kuchni. Ona po prostu... Ja chyba muszę sobie w ogóle zrobić jeszcze jedną kawę, bo powiem wam, że nawet psy mają jakiś taki biometo im legło w gruzach. Bo zawsze jak idę wyrzucić śmieci, to Kokolina pędzi za mną tak na śmietnik. Ja coś zawsze śmieję, że idziemy do McDonalda.
A dzisiaj nawet się nie podniosła. Myśli, matko, idź sobie sama, nie wstaje, nie ma sensu. Także ja sobie chyba wstawię jeszcze jedną kawkę i wezmę sobie tą kawkę ze sobą, bo bez tego to nie hu, hu. Poczekajcie, bo tu sprawa niecierpiąca zwłoki. Normalnie. Jeden został ostatni. Jeden został ostatni. Ale numer. Słuchajcie, byłam na tym rowerze, bo musiałam się przejść, przewietrzyć. Normalnie mózg mi mało nie wyparował. A wiecie co, jeszcze dzisiaj miałam taką sytuację, że walczyłam z Tauronem. Po raz kolejny. Musiałam wysłać dwa wnioski i powiem wam szczerze, że no ręce, nogi opadają. Wszystko opada. Po prostu wszystko opada, a bezczelność Taurona, ja w ogóle, wiecie co, tak wam pokrótce powiem, dostaliśmy bardzo wysoki rachunek za prąd, ale nie taki wysoki, tylko mega wysoki. No i oczywiście zleciliśmy ekspertyzę licznika, ekspertyza przyszła, oczywiście jak się okazało, tą ekspertyzę sam sobie robi Tauron, czyli rozumiecie, że nie mogło być inaczej, jak licznik jest miodzio-malinowy. Natomiast no, mieliśmy prawo odwołania się i wysłania tego licznika do niezależnej ekspertyzy. Oczywiście za każdą ekspertyzę płacimy my. Pierwsza 200, druga 650 netto, czyli prawie 800 zł brutto. Ale stwierdziłam, że wiecie co, no nie podaruję, no chociażbym miała to zapłacić, to nie podaruję. Ale moi drodzy Państwo, żeby mieć prawo wysłania licznika do niezależnej ekspertyzy, to trzeba złożyć wniosek. No i tutaj zaczyna się robić już niewesoło, z tego względu, że trzeba się zmieścić w przeciągu 30 dni od daty poprzedniego badania. No i od kilku dni zaczęło się moje wydzwanianie na infolinię Taurona z prośbą o to, żeby przysłać mi linka do tego wniosku, bądź pokierować mnie, gdzie mogę go znaleźć. No i wyobraźcie sobie, że jeden z konsultantów był na tyle bezczelny, że wysłał mi jakieś linki, które się w ogóle nie otwierały. No i ja mówię do niego, wie pan co, ale to się w ogóle nie otwiera. Ja nie wiem, co to jest i do czego to jest, ale to nawet nie przekierowuje gdzieś na stronę Tauron czy gdziekolwiek, no po prostu w ogóle się nie otwiera. Brak strony i no, wysłałam jeszcze to do syna, no bo ja działam na Apple'u, więc ja mam wszystko z Apple'a. I tak sobie pomyślałam, że może ten Apple, bo czasami się tak zdarza, że gdzieś nie otwiera, czy coś tam nie poleci. Więc wysłałam to do syna, który sprawdził na Windowsie. Syn w ogóle zaczął się śmiać. Mówi, mamo, co ty mi wysyłasz? Mówi, to są jakieś chyba zrzuty pulpitu czy coś.
I słuchajcie, gościu mnie po prostu sprowadził do takiego, że co ja mam w ogóle za sprzęty, że powinnam się zastanowić nad wymianą sprzętu i w ogóle, w ogóle, w ogóle. I że to jest niemożliwe, bo jemu się wszystko otwiera. No więc zadzwoniłam drugi raz. Drugi raz była, oczywiście trafiłam na innego konsultanta, ale wcale nie mniej takiego, wiecie, jakiegoś, no może nie powinnam mówić rozgarniętego, ale no sytuacja była podobna. Wyobraźcie sobie, za szóstym telefonem dopiero trafiłam na jakiegoś takiego uczciwego człowieka, który do mnie mówi: proszę pani, ale nie ma tego na stronie, nie ma tego w ogóle nigdzie. Proszę napisać tam, skąd pani dostała ten pierwszy protokół badania licznika, bo to właśnie tylko i wyłącznie oni mogą pani wysłać jako załącznik taki protokół. Wiecie co, nie powiem wam, ile czasu straciłam, ale lekką ręką ze 3 godziny. No i dzisiaj było to samo, bo chciałam zmienić sposób rozliczania z prognoz tych półrocznych na comiesięczny. Jezusie Chrystusie, co ja przeżyłam. Powiem wam, zajęło mi to znowu kilka godzin, bo ja dodam, że ja już taki wniosek wysłałam ze 3 razy. Ale za każdym razem albo był niekompletny, gdzie cały plik, pakiet dokumentów wysłałam, albo trafił nie tam, gdzie trzeba, albo w ogóle konia z rzędem, więc dzisiaj wysłałam chyba z 6 razy w końcu maila, znowu z tym wnioskiem, więc powiem wam, mam takiego nerwa, że aż musiałam sobie pójść na rower i tak po prostu dać upust emocjom, bo mówię, no zaraz się komuś Bogu ducha winnemu oberwie, normalnie się oberwie. No i tak właśnie, ale to już dam wam na pewno znać, jak ta sytuacja się skończyła. Jeżeli ktoś z was miał podobną sytuację, też proszę napiszcie mi, jeżeli możecie, jak to się skończyło. No ja podejrzewam, że to się tak skończy, że my ten kosmiczny rachunek i tak będziemy musieli zapłacić i tak, bo wszystko będzie mega dobrze, ale słuchajcie, po prostu myślałam, że wylecę z kapci, jak zobaczyłam ten rachunek, bo jeszcze w życiu mam wrażenie, że za całą wioskę mam do zapłaty. Ale po prostu muszą być jakieś przeboje, bo bez tego ani rusz. Dobra, słuchajcie, idę coś zjeść, zaraz pakuję psy i jedziemy z nimi jeszcze na chwilę na spacer, bo trzeba je trochę przegonić. O nie! Co to jest? Koko, przysięgam, że w dniu dzisiejszym to ty nie testuj mojej możliwości. Widzicie? Jak po cichu ktoś z was coś słyszał? Masełko se wzięła. Ja pierdzielę. Dobra, idę jeść już bez masełka.
Idziemy. Idziemy, wyszliśmy na spacer, bo stwierdziliśmy, że tego dnia nie da się już uratować. Ale Matylda nas dzisiaj tak zaskoczyła. Jest tak jak tutaj widać, nawet nie szczeknie, na wszystko jest otwarta. Jest taka dzielna dziewczyna, a tak biegiem leciała na pierwszy raz. Biedna. Mówi, Boże, wreszcie nie do weterynarza od jakiegoś czasu, także no Koko jak widać też korzysta, także idziemy dalej, bo jeszcze musimy zahaczyć Biedrę, bo zapomnieliśmy kupić marchewki. Idziemy, dziewczyny. Córkę wygoniliśmy do Biedry. A my czekamy, nie? Dziewczyny, czekamy. Jakie zaziapane. Ale powiem wam, że Matylda, ja byłam dzisiaj w szoku. Jezu, jak szczeniaczek normalnie. Momentami Koko miała problem, żeby ją, wiecie, dogonić. Super, super. Potrzeba nam było wszystkim tego z córką też się przeszłyśmy. Taki spory kawałek zrobiłyśmy. Zresztą co widać na załączonym obrazku. Mati siedzi, patrzy, a Koko leży. Czekajcie. Zawsze, nigdy nie wiem, z której strony łapać ten telefon, bo nagrywam dla was telefonem. Hello, dziewczyny! Jak tam? Tak. Newfowóz się świetnie nadaje do takich rzeczy. Złożysz siedzenia i mogą tańczyć. Jadę do domu. No w zasadzie to już niewiele mogę zrobić, bo jest za 25 siódma. Ale ja się tak naubierałam. Zobaczcie, ja mam w ogóle tak. Kurtkę na rower, bo nie przebrałam. Długi rękawek, tą soft, nie softshellową, tylko tą taką, wiecie, do biegania. Podkoszulkę jeszcze mam. I mam do tego kamizelkę. Także to jest dla mnie strój odpowiedni na spacer, proszę Państwa, 2 lipca, żeby nie było. To nie jest vlog z października. O Jezu, ale cały tydzień ma być taki do kitu. Ja tylko mam nadzieję, że jutro będzie fajna pogoda, bo, znaczy fajna, że nie będzie padać, o to mi chodziło, bo jutro przyjeżdżają do mnie dzieciaki na indywidualną alpakoterapię i to przyjeżdża ich dość sporo, więc dobrze by było, żeby nie padało. No a tak poza tym, to powiem Wam szczerze, że cały ten tydzień to jakiś taki ciężki dla mnie. Dużo tych obowiązków takich, wiecie, zawracających dupę, a mniej takich motywujących. Zresztą wiecie, co ja dzisiaj tak zauważyłam, że już... Czekajcie, ja trochę ten nawiew, chociaż nie, jeżeli Wam szumi, przepraszam, ale musi być chłodzenie, żeby psom nie było za Za gorąco. Ale właśnie wiecie co, jak tak zimno jest, mi się już od razu bardziej chce jeść. Autentycznie. Normalnie już ci zjadłam na obiad kawałek tej ryby w pomidorach. Fakt faktem, a nie, no z kromką chleba, bo chciałam powiedzieć, że fakt faktem, że bez chleba. Ale zjadłam z kromką chleba i wiecie, że wcale mnie tak długo nie trzymało. No może mój błąd, może powinnam do tego więcej białka, jakiejś mozzarelli zrobić, surówki i tak dalej, może byłoby inaczej. Jezu, jak wam się chce pić! Jakie jęzory długie, zaraz będziemy w domu. Będziecie piły, nie? Boże, Koko długi, Mati długi język. Dobra, moi drodzy, to widzimy się już w domu. I alpaki już czekają na jedzenie, a tu zabrali się, pojechali. Nie ma komu jeść dać, no tragedia normalnie. <laughs> Co to, nawet ty jesteś w szoku? Jakie brykacze. O, lecą! To się nazywa pręgowanie alpak. Jak tak im się udaje czterema nogami oderwać. Proszę, wszystko głodne, na kolację czeka. <laughs> Oj, trzeba karmić, bo chmura czarna, zaraz będzie padać. Słuchajcie, jeszcze za pamięci, jak tu siedzę, bo przed chwilą byłam sprawdzić, bo pytałaś mnie, kochana jedna z was, ja przepraszam, że ja was tak bezosobowo określam, jedna z was, ale ja naprawdę nie pamiętam. Ja jestem po prostu, słuchajcie, moja pamięć do nazw, do ników i tak dalej, to jest pamięć kurczaka, po prostu pamięć kurczaka. Ale nigdy nie miałam pamięci do imion, numery telefonu, wszystko klepałam na pamięć, natomiast z imionami zawsze miałam odwieczny taki problem, no bo co, ej ty, słuchaj, ta bezosobowa taka forma zwracania się do kogoś, zawsze mnie to irytowało. Ale pytałaś mnie, kochana, o moje okulary słoneczne. Słuchaj, moje okulary słoneczne to są okulary robione u optyka, to są profesjonalne, lecznicze okulary, bo no, ja mając wadę wzroku nie mogę sobie założyć zwykłych okularów. I bardzo na tym ubolewam, jak widzę, jak niektóre są piękne okulary, albo jak niektórzy mają po kilka par. No ja nie dość, że mam tą wadę wzroku taką mocno skomplikowaną i u mnie zawsze szkła są drogie, to te moje oprawki, bo o oprawki ci <laughs> chodzi, nie o szkła, wiadomo, są z francuskiej firmy Sensaya. One były dość drogie, ale to są okulary, które ja mam już kilka lat i one są naprawdę solidne. Ja zresztą bardzo lubię te okulary. Także nie są to jakieś, wiesz, firmowe, bo te na przykład, te oprawki są od Guessa.
Przepraszam, ale muszę, bo tak mi już zaschło w buzi. Te oprawki są od Guessa i też bardzo je lubię, bo są leciutkie, takie sprytne. Natomiast tamte Sinseya chyba. Prawie jak Sinsay, coś takiego. Natomiast pytałaś też o sukienkę. I już sprawdzam, ja Wam wrzucę zaraz tutaj gdzieś, pokażę się zdjęcie tej sukienki. Boże, nie kup teraz, ja już nic nie kupuję, halo. Tylko chcę właśnie sprawdzić, czy to było tu, czy to było gdzie. Nie, to będzie temu. Bo myślałam, że na Sheinie, ale nie. To było kupione na Temu, ale zaraz Ci powiem, żeby Cię nie wprowadzać w błąd i jakieś poszukiwania. Wydaje mi się na 99%, że to było na Temu, tak. Tak. Tak, jest teraz ta sukienka właśnie chwilowo niedostępna, ale tam trzeba sprawdzać, podać maila i oni powiadamiają, a dosyć szybko uzupełniają zapasy, a też jest ich sporo w różnych kolorach, bo ona jest nie tylko w takim kolorze jak ja mam, ale pomimo tego, że wiecie, ten materiał, no to nie jest bawełna, umówmy się, to jest z Temu, ale jest bardzo przyjemny i wcale się, ja chodziłam w największe upały w niej, powiem Wam, naprawdę bardzo przyjemnie mi się chodziło, ale nie mam jej tu teraz, żeby sprawdzić składów. Jak nie zapomnę i będę gdzieś, bo ona, wyprałam ją, wisi na dole, już nie mam siły lecieć, ale sprawdzę. Jak nie wycięłam metki i wszystko jest... Czekajcie, przecież to... Ale ja tu w farmazonie. Tu powinien być jakiś skład, nie? Czy nie? Nie, wiecie co, oni tu chyba nawet nie podają składów. Boją się. Ochrona środowiska, o produkcie. Nie, nie widzę tutaj. Być może na metce coś będzie. No nie, mimo szczerych chęci 46 zł niecałe tyle kosztowała. Dobra, uciekam dalej. Drodzy, jeszcze tak na zakończenie, jeszcze raz Wam pokazuję ten krem, który wczoraj poleciła jedna z Was. Faktycznie, kochana, jest rewelacyjny. Wiecie co, ja sobie wczoraj nim nawet stopy posmarowałam. Kurczę, jest tak fajny, że nawet nie trzeba było skarpetek zakładać, więc ja się dołączam do osób polecających te kremy. Chciałam sobie wysmarować teraz, ale najpierw muszę umyć ręce.
Także się zapatrzyłam, bo coś poleciało po tym. Moi drodzy, dziękuję wam pięknie za dzisiaj. Widzimy się jutro. Do zobaczenia. Cześć. Pa!